Dzięki inwestycji P K P Polskich Linii Kolejowych S A od dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podróżni korzystają z nowego połączenia kolejowego ze Świdnicy do Jedliny-Zdroju. Turyści zyskali atrakcyjny i wygodny dojazd do Gór Sowich, Gór Wałbrzyskich i Doliny rzeki Bystrzycy. W ramach inwestycji wybudowano dwa nowe przystanki w Burkatowie i Jedlinie Zdroju Centrum. Odbudowano perony w Bystrzycy Górnej, Lubachowie, Zagórzu Śląskim, Jugowicach i Jedlinie Zdroju. Nowe, oświetlone perony z wygodnym dojściem pochylniami są dostępne dla wszystkich podróżnych. Na całym odcinku wyremontowano dwadzieścia sześć przejazdów kolejowo-drogowych. Dodatkowe zabezpieczenia zapewniają bezpieczeństwo na styku kolei i dróg. Ta dwudziestodwukilometrowa trasa jest uznawana za jedną z najpiękniejszych w Polsce i jest porównywana do tych znanych na przykład ze Szwajcarii. Różnica wzniesień na szlaku wynosi ponad dwieście metrów. Pociąg pokonuje czternaście wiaduktów, jedenaście mostów i pięćdziesiąt dziewięć przepustów. Turyści mogą wygodnie dojechać pociągiem do ciekawych miejsc. Wśród atrakcji zlokalizowanych w pobliżu odnowionej linii kolejowej są między innymi Zapora w Zagórzu i Jezioro Bystrzyckie, Przełęcz Jugowska, Sztolnie Walińskie, tak zwany kompleks Rzeczka, będący częścią owianego tajemnicą poniemieckiego kompleksu Riese, wieże widokowe, które zapewniają wspaniały widok na góry.